Witajcie widzowie, z tej strony Franek jeden. No, trochę sobie na Pet Simulator X pograłem. Widzicie, tutaj jest kilku kolegów. No, ja mam jednego huge peta, jednego. I dwa biliony gemów. Pokażę wam. O. No i widzowie, rozwalamy największego Lucky Blocka na Pet Simulator X. Jakbyście nie wiedzieli, jest taki Lucky Block i on się pokazuje e, no chyba raz na dzień. O, tu jest kolejny mój kolega, Lamazona, Amazona, Amazona. No a tutaj ten Lucky Block. On jest gigantyczny. Mam małe lagi, ale jakby porównać, na przykład zaraz, o i właśnie, to jest najważniejsze, że może z tego wylecieć jakiś huge pet. Jest duża szansa na niego. O, tu. Tu jest taki niebieski. Widzicie, nie? Lucky Block. I on jest malutki przy tamtym dużym. Szybko jedziemy i patrzymy, co się stanie, jak rozwali się ten Lucky Block. Dwóch kolegów ma. O, tu jeszcze... O, o, o! Co? Nie. Co się stało? O ja. Ale co to mi dało? Patrzcie, widzowie. <clears throat> Co? Miałem tych triple coinsów, miałem tylko trzysta, a triple damage miałem tylko siedemset, ale dużo mi to dało. Szkoda, że mi, że mi tego, e, tego, jak to się nazywa, huge nie dało, peta. Fajnie by było. A tutaj sobie pojeżdżę jeszcze. Sobie poszukam takich lucky bloków, o. Kurde. Szkoda, że mi nie wypadło nic dobrego. No, dobry i też jest ten mityk, ale powinno coś lepszego wypaść. Ja to robiłem przez trzy godziny. O! I widzicie, z jakiego czegoś mi wypadło. Dobra, widzowie. Żegnam was. Kończę odcinek. Nara.